Mam uprawnienia na prowadzenie pojazdów uprzywilejowanych, jak również szkolenia z zakresu ratownictwa i tutaj weekendowo, weekendowo mogę się w tym rodzaju pasji udzielać.
Moja pasja jest podróżowanie.
Lubimy podróżować, zwiedzać nowe zakątki.
Chciałam odwiedzić Finlandię. Wyobrażam ją sobie jak kraj lasów, jezior, zimna. Nie wiem dlaczego, ale Finlandia kojarzy się mi właśnie z taką zimną temperaturą.